Over the horizon.
Zostaję sam w domu. W sobotę po południu, kiedy wróciłem ze szkoły, rodzice zawołali mnie do salonu. Wyglądali tak, jakby mieli jakiś problem. Mikołaj, powiedział tata, dziś wieczorem idziemy na kolację do państwa Tartino. Juhu! Krzyknąłem. Bo ja bardzo lubię chodzić gdzieś na kolację, a państwo Tartino są okropnie fajni. Raz byliśmy u nich na podwieczorku, były ciastka, a pan Tartino pożyczył mi książkę z niesamowitymi obrazkami. Tylko że, powiedziała mama, ty z nami nie idziesz, Mikołaj. Strasznie byś się wynudził. Nie będzie tam żadnych dzieci, tylko sami dorośli. O nie, o nie! Krzyknąłem. Idę z wami! Słuchaj, Mikołaj, powiedział tata. Mama ci już tłumaczyła. Nie bawiłbyś się dobrze u państwa Tartino. Właśnie, że się będę bawił, odpowiedziałem. Pooglądam sobie książki z obrazkami. Książki z obrazkami? Spytał tata. Jakie książki z obrazkami? A zresztą nie masz co dyskutować, Mikołaj. Ta kolacja nie jest dla dzieci. Koniec, kropka. Wtedy się rozpłakałem, powiedziałem, że to niesprawiedliwe, że wieczorem nigdy nigdzie nie chodzę, że mam tego dość i że jak nie pójdę na kolację do państwa Tartino, to nikt nie pójdzie. Bo rzeczywiście nie lubię, jak rodzice chodzą gdzieś beze mnie. Dość tego, krzyknął tata. Masz się natychmiast uspokoić. Zastanawiam się, powiedziała mama, czy nie, nie i jeszcze raz nie, krzyknął tata. Wszystko postanowione i nie będziemy do tego wracać. Pójdziemy na kolację do państwa Tartino, a Mikołaj zostanie w domu jak duży chłopiec, którym jest. Jeśli jestem dużym chłopcem, to mogę iść na kolację do państwa Tartino, powiedziałem. Tata wstał z fotela, klasnął w ręce i spojrzał w sufit, wydmuchując powietrze nosem. Wiesz, Mikołaj, powiedziała mama, tatuś ma rację. Jesteś dość duży, żeby zostać w domu sam. Jak to sam? Zapytałem. Tak, kochanie, odpowiedziała mama. Nie znaleźliśmy nikogo, kto by mógł popilnować cię dziś wieczorem, ale jesteśmy pewni, że nasz Mikołaj jest mężczyzną i że nie będzie się bał. Zwykle, kiedy rodzice wychodzą gdzieś wieczorem, zawsze jest ktoś, kto przychodzi mnie pilnować, a czasem zawożą mnie do cioci Donaty. To był pierwszy raz, kiedy miałem zostać w domu sam, w nocy, jak dorosły. No, no, powiedział tata. Nie ma z czego robić dramatu. Mikołaj musi przyzwyczajać się, że nie jest już małym dzidziusiem. Jestem pewien, że jego koledzy zostają sami w domu i nic złego się nie dzieje. Prawda, Mikołaj? No, przyznałem, Kleofas czasem zostaje sam i rodzice pozwalają mu oglądać telewizję.
No widzisz, powiedział tata. Ale ja nie mam telewizji, powiedziałem. Oczywiście, zgodził się tata. Tylko nie bardzo widzę, jak mógłbym do wieczora kupić telewizor. Dlaczego nie? Spytałem. Byłoby ekstra, jakbyśmy mieli telewizor. Nie bałbym się zostawać w nocy sam w domu, gdybym miał telewizor. Kleofas ma telewizor. Mikołaj, powiedział tata, o telewizorze porozmawiamy kiedy indziej, dobrze? Mógłbym iść na telewizję do Kleofasa, oświadczyłem. Zastanawiam się, powiedziała mama, czy to nie byłoby rozwiązanie. Możemy zadzwonić do... Wykluczone! Krzyknął tata. Mikołaj zostanie sam, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Musi nauczyć się zachowywać jak mężczyzna. Byłem strasznie dumny, że jestem mężczyzną, a w poniedziałek opowiem chłopakom masę rzeczy. A poza tym, wiesz co, Mikołaj? Powiedziała mama. Jeśli będziesz grzeczny, jutro zabierzemy cię do kina. W naszym kinie grają fantastyczny film kowbojski, powiedział tata. Kolację zjesz sam, w kuchni, powiedziała mama. Położę ci nakrycie jak dla gości z ładnymi talerzami i zrobię, no zgadnij co? Frytki, a na deser jest tort czekoladowy. Tak, proszę pana. I będziesz mógł porysować sobie w łóżku, powiedział tata. Kredkami? Spytałem. Kredkami, odpowiedział tata ze śmiechem. Więc wytarłem nos, roześmiałem się, mama też się roześmiała, pocałowała mnie, powiedziała, że jest dumna ze swojego dużego syna. Tata pogładził mnie po głowie, powiedział, że nie może się doczekać jutra, żeby iść na ten film kowbojski i że nie zdziwi się, jeśli na przerwie zafundujemy sobie lody. Potem było strasznie fajnie. Bawiłem się w pokoju, tata nie mówił, że mam odrabiać lekcje, jak w inne wieczory. A potem mama przyszła powiedzieć, żebym się wykąpał i włożył piżamę, bo zaraz będzie kolacja. Zszedłem na kolację, bardzo lubię jeść w kuchni, zawsze to jakaś odmiana. Były frytki i bewsztyk, a do picia mama dała mi, no zgadnijcie co, lemoniadę. Tort czekoladowy był niesamowity i mogłem dokładać sobie 2 razy. Potem rodzice przebierali się do wyjścia, a ja bawiłem się w salonie. I przyszła mama, strasznie śliczna, w niebieskiej sukience, którą wkłada, kiedy do kogoś idzie. I powiedziała, że czas iść Lulu spać. Jeszcze nie, powiedziałem. Mikołaj bez dyskusji, krzyknął tata, który wszedł w garniturze w prążki i w sztywnej koszuli. Nie mamy czasu, a ty obiecałeś, że zachowasz się jak duży chłopiec. Oczywiście, powiedziała mama, nie trzeba na niego krzyczeć. Mikołaj sam pójdzie się położyć, prawda, Mikołaj? Więc poszedłem się położyć, rodzice poszli za mną, a kiedy już byłem w łóżku, tata dał mi papier, a mama przyniosła kredki.
Dobrze, Mikołaj, powiedział tata. Tu napisałem ci telefon państwa Tartino, żebyś mógł do nas zadzwonić, gdyby coś się działo. Nie wstawaj i nie baw się gazem, ani elektrycznością, przykazała mama. I nie odkręcaj kranów, dodał tata. A gdyby był dzwonek do drzwi, spytaj, kto to, zanim otworzysz, powiedziała mama. I nie bój się, powiedział tata. Nie ma powodu się bać. I szybko zasypiaj, powiedziała mama. Nie rysuj za długo. Życzę ci pięknych snów, uśmiechnął się tata. Och, słuchaj, powiedziała mama do taty, naprawdę nie wiem, czy... Dobrze, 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 powiedział tata do mamy. Jesteśmy już spóźnieni, musimy wychodzić. Rodzice mnie pocałowali. Mama przed wyjściem z pokoju odwróciła się, żeby na mnie popatrzeć. Tata wziął ją za ramię, a potem usłyszałem, jak na dole zamykają za sobą drzwi. Narysowałem mnóstwo żaglówek, a potem zachciało mi się spać, więc położyłem papier i kredki na stoliku przy łóżku, zgasiłem światło, zamknąłem oczy i byłem na wielkim żaglowcu, a pan Tartino mnie rozśmieszał, bo machał wielkim dzwonkiem. A potem podszedł do mnie z ogromną książką z obrazkami i zaczął mną potrząsać. A kiedy się otworzyłem, w pokoju paliło się światło i tuż nad sobą zobaczyłem wystraszoną twarz mamy. Mikołaj, Mikołaj, obudź się! Krzyczała mama. O mój Boże, nic mu nie jest. Tata, który stał za mamą, otarł ręką twarz i zapytał: ale powiedz, kurczaczku, nie słyszałeś, jak dzwoni telefon? No nie, odpowiedziałem. Dzwoniłam, żeby dowiedzieć się, czy wszystko w porządku, wyjaśniła mama, ale nikt nie odbierał. Widzisz, powiedział tata do mamy, mówiłem ci, że na pewno smacznie śpi. I pomyśleć, że nawet nie skończyliśmy kolacji. Ech, straszna z ciebie panikara. Też byłeś zaniepokojony, powiedziała mama. Panika się udziela, stwierdził tata. Dobrze, zadzwonię do Tartino przeprosić i powiedzieć, że wszystko w porządku. A ponieważ nie miałem deseru, zjadłem kawałek tego tortu czekoladowego. Więc poszliśmy wszyscy do kuchni. Tata, mama i ja. Zjedliśmy resztę tortu. Mama zrobiła kawę, a ja dostałem kubek mleka. Potem tata zapalił papierosa, roześmiał się, potargał mi włosy i powiedział: Wiesz co, Mikołaj, właściwie to zdaje mi się, że nie jesteśmy jeszcze dosyć duzi, żeby zostawiać cię samego.